Światło, widzę światło. Jakie ja mam tutaj światło w tym akwarium? Nigdy nie poruszałem tego tematu bardziej obszernie, bo nie było się czym chwalić. No ale niech się świat dowie, są to dwa naświetlacze L E D o barwie sześć i pół tysiąca kelwinów. No, troszeczkę mi się wydaje, że to jest mniej niż, niż sześć i pół tysiąca, bo barwa tych naświetlaczy wydaje się no, być troszeczkę cieplejsza. Jest to niby dwadzieścia watów na trzydzieści litrów akwarium, ale nie jestem z tego do końca zadowolony, bo światło z tych naświetlaczy pada punktowo i tak tutaj o, fajnie widać, o, w tym miejscu jest jeden naświetlacz, naświetlacz i pada jeden strumień światła, a tutaj kolejny, o, i tutaj. Ten nawet z prawej strony tak jakby był troszeczkę już przypalony, pomimo, nie wiem, trzech miesięcy użytkowania. Ale wracając właśnie do tego punktowego świecenia tych naświetlaczy, tak, chłopaki robią sobie belki oświetlenia L E D. Tu mają wiele diod rozłożonych po całym akwarium. Ja tutaj mam dwa tylko punkty świecące i, i nie wygląda to, nie działa to zbyt po prostu efektywnie. Gdybym miał dwadzieścia watów rozbitych właśnie na diody po jednym wacie, no jestem, jestem pewien, że akwarium funkcjonowałoby dużo lepiej niż w chwili obecnej. A poza tym, a poza tym chyba to byłoby nawet za dużo jak do tego akwarium. A, a że właśnie to są dwa, jest to dwa razy dycha, no to to jest tak, że powiem, optymalnie, optymalnie, nie za dużo, nie za mało. Chociaż tak, dawniej co miałem nurzańca, to na Ludwigi Repens fajnie to widziałem, bo te liście Ludwigi, które były przysłonięte właśnie tym bujnym nurzańcem, które były przysłonięte, miały słabszy dostęp do tego punktowego światła, były zielone. Nie było w ogóle w nich widać tego koloru. Teraz, gdy tego właśnie światła ta Ludwiga ma więcej, no może nie jest jakoś super wybarwiona, ale, ale jest. A przedtem to właśnie te liście były takie, no, centralnie, konkretnie zielone.
Ale jak sami widzicie, no, kolor tej Ludwigi pozostawia wiele do życzenia mimo wszystko, nadal. I postanowiłem pójść e, krok naprzód i w następnym filmiku, który wrzucę do sieci, e, będzie, w następnym filmiku, który wrzucę do sieci, będzie pokazana e, moja nowa belka oświetleniowa. Zaprezentuję Wam, jak będzie ona wyglądała, jak, i będziemy razem obserwować, jak, jak reagują na nią rośliny, jak się wybarwiają. Dlatego myślę, że już niedługo nie będę musiał się wstydzić swojego oświetlenia, a roślinki e, podziękują mi e, pięknymi kolorami. Ale to, to dopiero przyszły tydzień. A dziś jeszcze chciałem tylko wspomnieć do tych garbników, o których kiedyś mówiłem, że tak przedawkowałem, że taką herbatkę sobie zrobiłem, prawie zupę rybną. Teraz widzę, że się wszystko ustabilizowało i garbniki fajnie trzymają mi P H wody na poziomie sześć i osiem. Nie wiem właśnie, czy to jest zasługa tych garbników, czy, czy nie, ale, ale ostatnimi dniami jestem mile zaskoczony, że właśnie nie ma jako tako takich skoków. Co dziwne, bo zwłaszcza, że mam bimbrownię w tym akwarium. No nie wiem, nie wiem, ale podoba mi się to. A właśnie, ludziska, mam do was pytanko. Co się dzieje z moimi helenkami? Już dwie helenki zaobserwowałem, jak się wylegują. Nie wiem, cały czas liczę, że to jest jakiś odpoczynek po posiłku, bo na początku, gdy wskoczyły do mojego akwarium, to ruszyły w teren, szalały po całym zbiorniku, a ostatnio tak właśnie widziałem, że coś tam szamały i teraz już dwie się wylegują, a dwóch kolejnych nigdzie nie widzę. I pewnie też gdzieś tam sobie śpią, leżą, tylko nie wiem, czy się martwić, czy się cieszyć, bo dwie, które, tą jedną i jeszcze taką drugą, tam za kokosem, już widzę, że leżą od tygodnia i nie wiem, czy się martwić, czy się cieszyć. Jak ktoś ma helenki, miał, ma jakieś doświadczenie w tej sprawie, to bardzo bym prosił o odpowiedź. Także żegnam już dzisiaj wszystkich. Do zobaczenia za tydzień na prezentacji mojego nowego oświetlenia. Trzymajcie się, cześć.